Witamy, witamy kochani.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj tematem przewodnim jest liczba dwunastka.
Numerek. Liczba.
Kochani, dziś przetestujemy trzy zdrapeczki z dwunastkami. Możemy powiedzieć, że to jest pomysł Grande Mateo. <laughs> To był pomysł, jeden z miliona pomysłów Grande Mateo. Ja go dzisiaj realizuję.
Na pewno. <laughs>
Kochani.
Nie, Grande nie pisał o 12.
<laughs> Pisało o siedemnastkach.
Nie wiem, ile trzeba zrobić.
Nie no, żarcik.
No.
Kochani, trzy zdrapeczki przygotowaliśmy. Wkładzik to całe trzy dychy.
Oj, bogato.
Na bogato.
Masz.
Oby na bogato były wygrane. I love big cash, kochani. Serduszko dla Was. Szukamy tutaj jeszcze oprócz naszych wygrywających liczb napisu cash, tego symbolu i monetek.
I monetek.
Sprawdzimy, co tu w tej zdrapuni.
Co tam? Powiększasz, żeby było widać?
Oczywiście biorę ją tu na środeczek i lecimy.
Dobrze. Wydrap coś do kawki.
Co będziemy tutaj szukać? 22, 38, 58. Sporo tego wyrzuca.
Będzie, będzie.
45, 54.
Bo to taka zdrapka, wiesz?
Tu mamy nawet już lustro.
Mhm.
Ciekawe, czy dużo wygranych wyrzuci.
Mhm.
No to teraz tu coś jest. 25 na początek. 32, 43, 19 i 24, 33, 56, 39.
Blisko. <gasps> Razy dwa.
Monetki wyrzuciła!
Ale fajnie.
Haha! Gdzie to będzie? Tu gdzieś, tak? 17. 47. Tu jest, wam powiem, z tymi kontrolnymi, nie chcę pokazać zaraz. 23, 18, 28. No i czwarty rządek.
No.
13.
Blisko.
57. Znowu blisko. 44, 12 i 53.
No ale mamy monetki.
A w monetkach,
<clears throat> Czyli 20.
kochani, dwie dyszki.
<clears throat> Czyli 20.
Tu mi się coś odkrywało już S.
Ale ja nie znam tu kontrolnej.
My nie jesteśmy, wiecie, jak Tobiasz, nasz dyrektor kontrolny.
To wiesz, to od razu wiedział.
My od tego mamy ludzi.
Ojejku.
<laughs> Tobi, pozdrawiamy.
Jej.
Nie no, śmiechy śmiechami przecież. SS. Brawo. Dwa razy S, a co, kochani, w mega pensji z dwunasteczką. My się zawsze wspieramy, jaka zdrapka.pl też. Kochani.
Sprawdzamy, co tu będzie wygrywało. Miśka atakuje buteleczkę. O, kolejne lustro.
O.
Czyżby to znak, że tu gdzie lustra to są wygrane?
A może zobaczysz.
Miśka, twoja data.
Pięknie.
Ale się tu ułożyło. I jest dwunastka ze zdrapki. No wyjątkowo to tu lustro, Miśki data urodzin.
Pięknie.
I dwunastka. Numer zdrapuni.
I numer zdrapki.
A u nas 36, 41, 32, 19 i ósemeczka. Drugi rządek. Wysoko, wysoko. 49, 48, 3. Mamy 34, jak te dwunastki tu się dzisiaj pięknie spisują.
Mamy. Zobacz.
24, 14, 17, 28, no jak tu będzie 9, <laughs> 42 i 23.
Blisko.
No i kolejny, ostatni rządek, piątka. 44. Mamy 43, kochani.
Mamy. Aż normalnie. Jestem w szoku.
16. Tu dziewiątka.
O.
<laughs> Kochani, to sprawdzamy. Co pod 34?
<gasps>
20 zł. A pod 43?
Uuu.
Pompony! 50! Brawo, kochani! 5 dyszek! No dziękuję, dziękuję.
A kto wpadł na pomysł?
Chyba coś do kawusi będzie.
A kto wpadł na pomysł?
Kochani, pompony rzucone.
Ale fajnie.
A tu był taki challenge, że jak będzie coś ładnego, jak będą pompony, to chyba coś do kawusi będzie.
No chyba trzeba.
Chyba będzie coś do kawusi, kochani. Jak będzie coś do kawusi ładnego, to na tym, na szorciku się pochwalimy.
No to kontrolne.
<laughs> A kontrolne J, J, J.
Pięknie.
Ale piękne zdrapeczki.
Ale i teraz creme de la creme.
Czyżby, kochani, czy może być lepiej?
<laughs>
Może być. I chcemy, żeby było. Dobra, wyczyszczona mata i jedziemy.
No to już mamy z 30 zł 70 zrobione, kochanie.
Ekstra linie. Dwunasteczka.
Pięknie.
Elegancko. No to sprawdzamy, co będziemy szukać. I z której strony? Tu. Księżyc i leżaczek. Ja tu chyba wyśrodkuję, czekajcie. O, coś takiego. Księżyc, leżak. I szukamy. Księżyc jest.
Ale leżaczka nie widać.
Mhm.
Kolejne dwa. Motyl i popcornik. Motyl, motyl. Jest tu popcorn.
Mhm. Motylek nie ma.
Brak. Co dalej? Diament i słoń. Słonik. Bardzo ładnie. Diament też się trafia.
Są słoniki, diamenty są. Zobacz. Ze słonikiem, tak.
Tutaj dublet. Fajnie. I na dole też dublet. No fajnie.
Dobra.
No to sprawdzamy. Cytryna i biedronka. I tak, cytrynkę już tutaj widzimy. Cytryna, cytryna, biedronka. No chodźcie, chodźcie tutaj symbole. Tu jeszcze cytrynka. No i to chyba wszystko. <clears throat> Więcej nie widać. Serduszko, piłka. Piłka już. Kolejna piłka. Mamy tutaj dublet.
Zobacz, ładnie ci idzie.
Podrapałem troszkę.
Mhm.
Bierzemy się za dwa następne. Balony krabik. Były. Balony już. Kolejne. Balony, balony i krab. Tutaj mamy kraba. Wszystko. Następny mi kotku.
Trzymam kciuki.
Czapka i laczki. Czy były?
Czapka była na pewno.
Mamy. Czapeczka jest. Kolejna już. Trzecia. Wow. Czwarta, piąta. No i do szósteczki dojechaliśmy ładnie. Laczków brak. Dalej dzwonek i ptak.
Mhm.
I szukamy. Dzwonuś tu. Dzwonek, dzwonek, ptaszek też.
Ptaszek też jest.
Tutaj dzwon.
Tyle.
Mhm.
<laughs> Gwiazda słonko. Jest gwiazdunia. Gwiazdunia następna. Tu jak ładnie gwiazdki się spisują.
Zobacz, ładnie.
Fajnie.
I gwiazdeczka.
Robią tutaj podkład pod jakąś linię, bo naprawdę odkrywa się, odkrywa, nie powiem. Tęcza, rolki. No niunia.
Miśku, ja będę chora.
Na zdrówko. Tęcza, rolki. Szukamy, szukamy dalej, dalej, dalej.
No.
Tęcze.
Są, ale roleczki.
Tu, dobra.
Dobra.
Jedziemy. Co teraz? 6 zostało, tak?
Mhm. Kości, moneta.
Dobra.
Kości to były, pamiętam. Ale moneta?
Kości, moneta. No chyba tylko kości.
Mhm. Sakwa, rower.
Tak jest.
Będzie rower, będzie sakwa.
Tu rowerek. Tu kolejny.
I jeszcze tu.
Pięknie. I dwa ostatnie.
Parasol
I kwiatek.
i kwiatek.
Jest parasol.
Parasol, kwiatek.
A czy będzie linia?
Parasol i kwiatek.
No prawie, prawie.
Ale Misiek, nie, piękny odcinek, no po prostu
Blisko, blisko, kochani. Ja wam powiem. Prawie znowu mam tu help.
tak.
<laughs> Pięknie.
Ale masz 70 zł na 30.
Dwunastki pięknie się spisały, kochani. Był symbol mnożący.
Mhm.
Tu było 50.
50.
No wow.
No wow.
Jest co mnożyć do kawusi.
Jest.
Na kolejny odcineczek będzie.
Dokładnie.
Sprawdzimy kolejny jakiś może numerek. No nie wiem.
No możemy. Możemy.
Może wy zaproponujecie?
Możemy. A po co pojedziemy?
Coś się wybierze. Na pewno dwie krzyżówki XXL do kawusi.
Dobrze.
No to kochani, pięknego dnia, uśmiechu.
Dużo uśmiechu, zdrówka i do następnych odcineczków, słoneczka.
Jak widać, czasem coś tam wpada.
Coś tam wpada, ale
<laughs> Nawet pompony.
my szukamy tych głównych, no.
Tak jest, kochani, buziaki, pa pa.
Buziaki, pa pa.